Pasmo Kultury. Witam Państwa bardzo serdecznie. To już trzydziesty ósmy odcinek naszej audycji Pasmo Kultury, a dzisiejszym naszym gościem jest dyrektor Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu, Antoni Czyżyk. Witam, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiać będziemy o nie trzydziestej ósmej, a dwudziestej czwartej edycji Międzynarodowego Festiwalu Tanecznego Baltic Cup. Ale chciałbym wyjść od imprezy, która odbywać się będzie w ramach tego festiwalu, od dużej imprezy, Mistrzostwa Europy Młodzieży w dziesięciu tańcach. To jest chyba nie lada zaszczyt móc organizować tak ważne wydarzenie.
Myślę, że Polski Związek Sportu Tanecznego, jak również Światowid, jest wiarygodnym organizatorem, który sprawdził się przy organizacji różnych dużych eventów tanecznych pod auspicjami World Dance Sport Federation i możliwość uzyskania takiej zgody na organizację uzyskujemy. To jest ważne, ponieważ spełniamy wszystkie kryteria, które stawiają przed organizatorami władze W D S F-u i cieszymy się, że my jesteśmy w tym gronie. Tym bardziej właściwie, kiedy aplikowaliśmy w zeszłym roku, to nie wiedzieliśmy, że na tych mistrzostwach zatańczy reprezentant Elbląga.
Para taneczna z Elbląskiego Klubu Tańca Jantar. To chyba jeszcze bardziej wpływa na fakt, że no, będzie to wydarzenie śledzone przez miłośników tańca w Elblągu.
Myślę, że cała nasza impreza jest oglądana, ponieważ staramy się o to, żeby ją wypromować poprzez streaming, który, który robimy od iluś lat i, i cieszy się to, to dużą oglądalnością i w Polsce, ale również za granicą. A szczególnie z reguły wszyscy miłośnicy tańca, konkurencja, która nie może wziąć udziału w tych mistrzostwach Europy, bo tylko jedna para z danego kraju może u nas tańczyć, będą podglądali swoich konkurentów, więc wydaje mi się, że, że atrakcyjność tego wydarzenia w piątek osiemnastego będzie duża.
Panie dyrektorze, dlaczego ten, te zawody, ta rywalizacja w dziesięciu tańcach jest, ta, tak mówią wszyscy znawcy tańca, to jest tak widowiskowa, jednocześnie trudna?
Ponieważ jedna para musi być dobrze przygotowana fizycznie, psychicznie, ale również w poszczególnych stylach. Czyli technika taneczna stylu standardowego różni się troszeczkę od techniki tanecznej stylu latynoamerykańskiego. To jest coś takiego, jakbyśmy oceniali sportowców w wieloboju, bo, bo tak moglibyśmy powiedzieć, że pary specjalizują się w stylu standardowym lub w stylu latynoamerykańskim, a tu musimy połączyć te dziesięć tańców, które muszą przetańczyć w czterech rundach, więc czterdzieści tańców razy dwie minuty, no więc to jest i, i fizycznie, i psychicznie, bo to trwa właściwie dziesięć godzin rywalizacja, więc to jest odporność dla takiego zawodnika, który musi być pod każdym względem przygotowany.
Czy możemy już zdradzić, ile par wystąpi w tych Mistrzostwach Europy, z jakich krajów to będą zawodnicy?
Zgłosiło się dwadzieścia sześć par z dwudziestu sześciu krajów. Myślę, że wszystkie liczące się kraje tanecznie już odnotowaliśmy, że się zgłosiły. Właściwie lista do Mistrzostw Europy jest już zamknięta. Oby nie zdarzyło się coś, co czasami u sportowców się zdarza, czy, czy to kontuzja, choroba, ale liczymy, że, że te dwadzieścia sześć par pokaże nam naprawdę, mimo że to są młodzi zawodnicy, ale już utytułowani, bo wśród nich również są ubiegłoroczni mistrzowie świata, Europy, więc będzie naprawdę rywalizacja no, duża o to, żeby znaleźć się w finale.
Dwa kolejne dni, czyli sobota dziewiętnastego października i niedziela dwudziestego października, to dwa kolejne dni turniejowe w ramach festiwalu Baltic Cup. Z reguły to bywa w ten sposób, że rano są eliminacje, pary tańczą o to, kto wystąpi następ-, następnie w gali finałowej. A ta gala finałowa i w sobotę, i w niedzielę ma szczególną oprawę. Dlaczego to zawsze właśnie w ten sposób wygląda, że te wieczorne tańczenie jest takie wyjątkowe i to jest taki punkt, do którego chcą dążyć wszyscy tancerze?
Ponieważ, tak jak tutaj pan redaktor powiedział, te eliminacje, kwalifikacje, rywalizacja powoduje, że bardzo często ci, którzy przyjadą do Elbląga, będą chcieli dać właściwie z siebie wszystko, żeby na gali wieczornej zatańczyć, bo to jest jakby taki moment, gdzie każdy tancerz no, chciałby się zaprezentować, ponieważ ta oglądalność i, i, i widza, który jest na trybunach, i tego, który jest przed monitorem, czy to komputera, czy telewizora, jest ogromna, więc dla nich to jest i zaszczyt, i, i, i wyróżnienie, że można w tej gali wystąpić. Oczywiście Elbląg słynie z tego, że e, zawsze dobrze się zaopiekujemy wszystkimi tancerzami, że mamy bardzo dobrą muzykę, bardzo dobrze przygotowane Oświetlenie, bo to jest ważne, scenografię. Myślę, że kibice, którzy już dwudziesty czwarty raz zasiądą na trybunach, już będą sprawiedliwi, czy są już sprawiedliwi dla tych, którzy są najlepsi i potrafią im kibicować.
Tak, ta wiedza Elblążan z całą pewnością i wszystkich kibiców, miłośników tańca jest coraz większa. No, to, to cały czas rozmawiamy wokół tej dwudziestej czwartej edycji, natomiast no, no muszę zadać to pytanie, chociaż ja wiem, że no jeszcze, jeszcze nie odbyła się dwudziesta czwarta edycja, natomiast w przyszłym roku będzie edycja numer dwadzieścia pięć. Czy czasami dokonuje pan takiej właśnie retrospekcji, że zleciało te dwadzieścia pięć lat nie wiadomo kiedy, a turniej się z każdym rokiem rozwija?
E, tak. Myślę, że czasami mamy takie wątpliwości, na ile ten turniej się może rozrosnąć w Elblągu, ponieważ największym kłopotem, który rzeczywiście poprzez i promocję, organizację tak długo tego turnieju, no zainteresowanie jest duże, z tym, że no baza hotelowa, noclegowa w Elblągu jest zbyt mała i, i tu mamy kłopot, co z tym fantem zrobić, bo wydaje nam się, że, że gdyby była baza hotelowa większa, to jeszcze większy udział tych zawodników by był. No ale myślę, że zawsze nam zależało na tym, żeby największy poziom tancerzy zajechał, zjechał, tancerze zjechali do Elbląga i żeby to właśnie oni stworzyli klimat i oni to robią. Myślę, że dwudziesta piąta edycja będzie szczególna. Pewnie troszeczkę powspominamy, ale również spróbujemy wystąpić do W D S F-u o to, żeby po raz kolejny właśnie przy naszym festiwalu zrobić zawody wysokiej rangi i o to się już staramy. To, to nie jest tak, że, że żyjemy tylko dwudziestą czwartą bo edycją, bo już od właściwie miesiąca, dwóch już mamy złożoną aplikację o dwudziestą piątą, ale również o to, jakie zawody chcielibyśmy uzyskać, ale to jakiś proces trwa. No oczywiście zawsze jest nam miło, kiedy na naszym turnieju zjawiają się nestorzy polskiego tańca i ci nestorzy, tak jak w zeszłym roku czy w tym roku, nagrodzeni przez ministra sportu odznaką zasłużony dla sportu polskiego, będą tą odznakę odbierali w Elblągu, więc rzeczywiście Elbląg jest i miejscem spotkań tancerzy na wysokim poziomie, ale również miejscem, gdzie, gdzie możemy pokazać i, i najlepszy taniec, ale również tych, którzy czasami ten taniec pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat temu zaczynali, a my dzisiaj to konsumujemy.
Panie dyrektorze, poza tym, że jest pan dyrektorem Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu, jest pan również prezesem Polskiego Związku Tańca Sportowego. Jaka jest kondycja tańca ogólnie w kraju? Czy zawody tak wysokiej rangi, z takim blichtrem, z, z taką piękną oprawą, jak, jakie odbywają się w Elblągu, odbywają się również w innych miastach w kraju?
No, Elbląg jest szczególny. Dlaczego? Dlatego, że to są otwarte Mistrzostwa Polski, czyli zjeżdżają najlepsi tancerze polscy, ale również tancerze z całego właściwie świata. W rankingu zainteresowania Ministerstwa Sportu to takie turnieje otwarte Mistrzostwa Polski są naj, najbardziej jakby postrzegane, ale i punktowane i one zawsze cieszą się dużą właściwie popularnością, ale również już identyfikalnością tego sportu, ale w różnych dziedzinach. I, i, i tutaj przywilej jest właśnie organizowania w Elblągu Polish Open Championship i, i to jest szczególny turniej. I o to dbamy, żeby on miał i oprawę taką, jeżeli chodzi o najlepszych sędziów, najlepszą muzykę, no, wszystkie warunki, ponieważ ta impreza jest wzorem do tego, żeby inni naśladowali. I wydaje mi się, że już w naszym województwie mieliśmy w tym roku Mistrzostwa Europy par seniorskich, mieliśmy w Krakowie Mistrzostwa Europy par dorosłych, więc wydaje mi się, że już jako Polski Związek, ale i organizatorzy, którzy, którzy wiedzą, jak organizować zawody, co należy spełnić, jesteśmy wysoko w rankingu ilościowym i jakościowym w świecie.
Elbląska para zatańczy na Mistrzostwach Europy Młodzieży. Z, wyciągam taki wniosek. Znaczy to, że to szkolenie w Elbląskim Klubie Tańca Jantar jest na wysokim poziomie i systematycznie um, dostarcza, mówiąc w cudzysłowie, zawodników, którzy mogą reprezentować nasz klub, a później kraj na zawodach międzynarodowych.
Uzyskanie nominacji na start jest pokłosiem zdobycia drugiego miejsca na Mistrzostwach Polski, bo w naszych przepisach jest tak, że pierwsza para w dziesięciu tańcach tańczy Mistrzostwa Świata, druga w Mistrzostwach Europy. I tak jak powiedziałem, rok temu nie wiedzieliśmy, że to będą Elblążanie, ponieważ mistrzostwa dopiero się odbywały w tym roku w marcu i ta nasza elbląska para, zresztą to jest pierwszy rok, kiedy oni zmienili kategorię. Z juniora drugiego weszli do młodzieży i z tego się bardzo cieszymy. No, tym bardziej, tym bardziej, że to jest, te mistrzostwa są w Elblągu i myślę, że i przyjaciele, rodzinę, rodzina, młodzież, którą, z którą uczestniczą do szkoły, będą chcieli obejrzeć, ale to jest wielka również presja bycia gospodarzem.
i pokonania właściwie tego stresu, tych wszystkich oczu, którzy chcieliby, żeby jak najlepiej ta nasza para wystąpiła. Ale wydaje mi się, że
No właśnie to dopytam, szanse, jak pan ocenia jako też wieloletni sędzia?
ja oceniam, oceniam tak, że Marceli Józefowicz i Julia Kawa to jest taka nasza para, która, która w zeszłorocznych, znaczy w tych rocznych mistrzostwach osiągała bardzo dobre wyniki. Jeżeli nic się nie, nie zdarzy takiego, to no, nie chciałbym tutaj strzelać. Nie, nie liczymy oczywiście na medal, bo jeszcze no, to jest taki cel, cel sportowy.
A finał?
Osiągnięcie finału i to byłoby to ogromne, ogromne wyróżnienie, ale i zaszczyt dla nas jako Elbląga, ale i również dla tej pary, która no, no, od iluś lat poświęca własny czas na to, żeby, żeby w tej dziedzinie sportu osiągać jak najlepsze wyniki.
Panie dyrektorze, Baltic Cup to również eventy, nazwijmy to takie pokazy, które uświetniają ten, te, te, ten turniej. Czy w tym roku planowany jest również, no, nie wiem, pokaz formacji na przykład?
W tym roku z uwagi na organizację i Mistrzostw Europy, to musieliśmy część zawodów, które innych kategorii przenieść na sobotę i niedzielę i tam troszeczkę zabrakło czasu na to, żeby, żeby ten taniec innych form pokazać, ale myślimy już tak bardzo szeroko i mocno na przyszły rok.
Zapytam jeszcze na sam koniec. Baltic Cup, impreza, która jest na, na pewno wyjątkową imprezą w, w tym kalendarzu tanecznym. Mówił pan o tym, że pary przyjeżdżają z całego świata niemalże. Czy poziom sportowy, bo to, że promocyjnie, to, że jest ta impreza roz, rozchwytywana właściwie przez wszystkich, czy poziom sportowy rośnie proporcjonalnie z poziomem rozpoznawalności tej imprezy?
Spo, poziom sportowy, mówimy o tym, że właściwie nie, trudno czasami jest określić, czy poziom sportowy par tanecznych, które przyjadą, będzie wyższy jak w zeszłym roku czy w poprzednich latach. Dlaczego? W tą sobotę w Dreźnie odbywają się Mistrzostwa Świata Par Standardowych. I wiadomo rzeczą, że właściwie jeszcze wszyscy tam tańczą, bo walczą o tytuły. I teraz to jest kwestia znowu, na ile ci tancerze szybko zregenerują, bo to jednak jest straszny wysiłek i fizyczny, i psychiczny, żeby można było przyjechać do Elbląga i powalczyć o najlepsze tytuły. Ale już widzimy, już widzimy, że na listach startowych Z finału Mistrzostw Świata są zawodnicy, również w, jeżeli chodzi o finał czy półfinał, więc gwarantuję, że poziom będzie wysoki.
Czy na koniec dwoma zdaniami, jakby pan zachęcił, dlaczego warto weekend październikowy od osiemnastego do dwudziestego spędzić na hali przy Alei Grunwaldzkiej, aby podziwiać tancerzy? Co takiego kibic może dostać?
Wspaniałą e, muzykę, która potra- potrafi unieść tancerzy, ale również e, pokazać, w jaki sposób ta muzyka taneczna oddziałuje na naszą taką spokój wewnętrzny. Przepiękne wykonania tancerzy, radość i dzieci, i młodzieży, ale również pokażemy, że ta dyscyplina sportu nie ma określonego wieku do uprawiania, bo również będą tancerze, którzy naprawdę, trzeba to zobaczyć, w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat wykonują ten taniec wzorowo i, i, i tylko gratulować, że mają taką sprawność. No i oczywiście ta niepowtarzalna atmosfera, atmosfera wystroju, klimatu, którą stwarzają między innymi kibice elbląscy, więc nie może właściwie ten, który kocha taniec, który kocha muzykę, który kocha mm, piękno, nie być w Elblągu.
Mamy nadzieję, że Państwo, podobnie jak my, czujemy się już zaproszeni na tę imprezę. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A my zapraszamy Państwa do tego, aby śledzić social media, stronę internetową Światowida. Tam wszystkie informacje o dwudziestej czwartej edycji Międzynarodowego Festiwalu Tanecznego Baltic Cup. Tam również informacja, jak kupić bilety. Zachęcamy do tego, abyście byli Państwo z nami podczas tegorocznego Baltic Cup. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Pasmo kultury.